Moi drodzy, bardzo dawno nie było tematu o wirze polarnym. Praktycznie chyba ostatni materiał był w marcu bądź w kwietniu. Do powstania samego wiru polarnego jeszcze troszkę czasu, ale moi drodzy, dni płyną nieubłaganie, powoli zbliżamy się do jesieni i powoli zbliżamy się do pierwszych oznak tworzenia się wiru polarnego. Na samym początku taka szybka informacja dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest wir polarny. Wir polarny jest bardzo głębokim, bardzo rozległym niżem, który oddziaływuje na troposferę i na stratosferę i znajduje się w naszym wypadku nad biegunem północnym. Tworzy się on w miesiącach jesiennych, trwa przez miesiące zimowe. Jest on też powiązany z nocą polarną na północy, na półkuli północnej, dlatego też czasami jest on nazywany wirem nocy polarnej. Oczywiście jest to zwiastun po prostu ochładzania się w warstwach atmosfery na północnej półkuli, no bo wiadomo, że dzień mamy coraz krótszy. I moi drodzy, patrząc na wyliczenia modelu GFS i StratObserve, powoli zaczynamy widzieć pierwsze przesłanki do powstania owego wiru polarnego. Czas o tym zatem porozmawiać. Zapraszam. A zaczniemy tutaj przede wszystkim od kilku wyliczeń modeli numerycznych. Zaczniemy od modelu GFS, bo zawsze w takiej sytuacji wspominaliśmy zawsze o modelu GFS, ponieważ on tutaj ma bardzo fajne wyliczenia na taki bardzo długi okres, w tym wypadku do 17-18 września. No i sprawdźmy, co tutaj widzimy właśnie na tej półkuli północnej. Na tych mapach widzimy przede wszystkim geopotencjał na wysokości 10 hektopaskali, czyli bardzo wysoko, i widzimy, czy będzie tworzył nam się niż. To jest bardzo istotne. Dodatkowo widzimy temperatury na tej wysokości, temperatury minimalne, maksymalne. No i mamy tak, ósmy, tu sytuacja wygląda dosyć bez większych raczej zmian. Ja jeszcze tutaj, zanim do tego przejdę, szybciutko jeszcze sprawdzimy, mamy wiatr, tu tego nie widać, no ale zacznijmy właśnie od tego geopotencjału. Zobaczcie, 9, 10 bez większych zmian, aczkolwiek widzimy, że z dnia na dzień powolutku nad biegunem północnym temperatura zaczyna nam maleć i tak 10 będziemy mieli temperaturę minimalną minus 52 stopnie Celsjusza, ale już W kolejnych dniach, a więc 11, minus 53 stopnie Celsjusza. Kolejne dni, a więc 12 i 13, to powolny spadek do minus 54 stopni Celsjusza 15 września i jak widzicie, powoli zaczyna powiększać nam się już ten kolor niebieski nad półkulą północną, a więc ten obszar, gdzie te temperatury są coraz niższe. Następnie mamy 16 z temperaturami minus 55 stopni Celsjusza, 17, gdzie już widzimy tworzenie się niżu, który jest oznaczony literą L. No i około 19, 20 i 21 temperatura już na półkuli północnej na wysokości 10 hektopaskali minus 57 stopni Celsjusza i już zaczyna być wykształcony niż. A zatem tak, sprawdźmy sobie anomalię temperatur, tylko na wysokości również 10 hektopaskali. I tutaj jeszcze w tej anomalii temperatur nic za bardzo nie widać, to znaczy nie widzimy aż tak mocnej anomalii temperatur. Są tam różnice na poziomie minus 5, minus 7, minus 8 stopni Celsjusza, ale jeżeli zestawimy to z poprzednim wyliczeniem, to zauważymy, że gdzieś tutaj właśnie nad Kanadą powolutku zaczyna nam ta temperatura maleć. Dodatkowo jeszcze sprawdźmy wiatr zachodni. Tu go jeszcze za bardzo nie widać. Ja bym powiedział, że go tutaj w ogóle na tych mapach nie widać, ale przejdźmy do aplikacji StratObserve i tutaj zobaczmy, co nam się dzieje. To, co widzicie tutaj, to jest wir polarny, który jest wizualizowany w 3D, ale dla półkuli południowej. I tamten wir polarny jest bardzo dobrze widoczny. Zmieńmy sobie ustawienie dla półkuli północnej. I nie ma wiru polarnego. Tutaj mamy oczywiście północną półkulę i biegun północny, wiru polarnego nie ma. Ale jeżeli będziemy z czasem przemieszczać się do kolejnych dni, to zauważymy powolutku budowę właśnie tego wiru polarnego. Na samym początku tak delikatnie 11, 12, 13 widzimy tutaj, że zaczyna nam się budować. 15, 16 powolutku, ale systematycznie zaczyna być on w tych wizualizacjach widoczny. Następnie przechodzimy do 17 i 18. No i powolutku, powolutku on zacznie nam tutaj się tworzyć. Jeszcze to tworzenie oczywiście trochę potrwa. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym obserwował z wami tworzenie tego wiru polarnego raz na jakiś czas. Właśnie w wypadku takiego odcinka sobie to zrobimy. No ale sprawdźmy sobie jeszcze model GEOS zamiast GFS.
Prześlijmy i zobaczmy, czy tutaj coś widzimy. Owszem, jak najbardziej tutaj też jest on widoczny. Co prawda on dopiero zaczyna się budować. Jeszcze do tej budowy tutaj zostało daleko, ale mimo wszystko zaczyna być on coraz bardziej widoczny. Sprawdźmy sobie jeszcze kilka innych rzeczy. W przypadku chociażby tej aplikacji możemy sprawdzić wiatr zonalny, czyli wiatr zachodni. Wiatr, który będzie oczywiście wiał wokół tego wiru polarnego, zatrzymując to chłodne powietrze przede wszystkim właśnie wokół takiego pierścienia. Pamiętacie z poprzedniego roku, jak to wygląda? Taki pierścień wiatru zachodniego wiejący, który powoduje, że to najbardziej chłodne powietrze jest w nim zablokowane. No i mamy tutaj oczywiście pierwszy z wykresów, już sobie zmieniamy, ok. I ten pierwszy z wykresów, no nie powiększę, szkoda. Ten pierwszy z wykresów pokazuje nam, jak zacznie ruszać prędkość tego wiatru zachodniego. Oczywiście nie będzie to na razie duża prędkość, bo to będzie do 8-9 metrów na sekundę, ale z prędkości 1 metra na sekundę 9, 10, znaczy 5, 6, 7 września zacznie wzrastać do 4-5 metrów na sekundę 9, 10 września, natomiast następnie 15 września będziemy mieli już 6 metrów na sekundę, więc powoli, ale jednak stanowczo ten wiatr zachodni będzie tutaj budował nam ten pierścień. Z drugiej strony temperatura na wysokości 10 hektopaskali będzie nam powoli, ale systematycznie spadała. No to jest znak jasny tego, że no powolutku zaczyna coś się nad tą półkulą północną dziać. Patrząc chociażby na analizy różnych stron, wynika z tych analiz wynika to, że w tym roku wir może być słabszy niż w roku poprzednim, a więc zima może być mocniejsza. Jak będzie, zobaczymy, to jest naprawdę dalekie mniemanie, więc tutaj raczej skupmy się po prostu na bazowaniu na tym, co wiemy, na bazowaniu na tych wyliczeniach, a ja za jakiś czas wrócę w kolejnym odcinku, żeby sprawdzić, jak ta sytuacja wygląda dalej. Zapraszam do subskrypcji kanału, widzimy się w kolejnym materiale, pozdrawiam.